Zdarzały się sytuacje, zdarzały się wyjazdy, gdzie siedzieliśmy bardzo blisko rosyjskich pozycji, gdzie byliśmy w okopach, gdzie byliśmy w ziemiankach, gdzie byliśmy po osiemset metrów do ruskich, gdzie drony nas goniły, gdzie dron obok nas spadł i nie eksplodował. Więc były różnego rodzaju sytuacje, które były na granicy bezpieczeństwa. To ty musisz mieć pewność co do tych ludzi, którzy są z tobą, że będziesz wiedział, jak się zachowają, że nie spanikują, że nie będą chojraczyć. I jedno, co ci mogę powiedzieć przez te cztery lata obserwacji różnych osób, które z nami jeżdżą, to jest niesamowite, jak często ich fizyczność jest zupełnie różna od naszych wyobrażeń na ich temat.
Powiedz, osoby, które zgłaszają się, które chcą z wami jeździć konkretnie z transportem, czym one się kierują? Czy tam są osoby, które po prostu szukają adrenaliny, czy zawsze to wszystko nakierowane jest na chęć niesienia pomocy drugiej osobie?
Ja podzieliłem ich na trzy grupy. Adrenalina raz, dwa, po prostu chęć pomocy drugiemu człowiekowi. Ewa Stoch jeździ z nami również. Ewa pomaga i absolutnie boi się ryzykować, ale chce cholernie pomagać i zawsze jak gdzieś dalej jedziemy, to Ewa mówi: Igor, ja tu zostanę, bo tam jest dalej już niebezpiecznie. Ja mówię, dobra, chłop, jeden z chłopaków z tobą zostanie, my jedziemy dalej, ty na nas poczekaj, jutro wracamy. I ona nie podejmuje zbędnego ryzyka, bo się boi. I trzecia grupa ludzi, i wcale nie ich jest mało, mam ich dosyć, to są biznesmeni, którzy jadą, żeby zrobić biznes. Czy to biznes łapania najróżniejszych kontaktów, które wyobraża im się, że zrobią niesamowity biznes na Ukrainie, bo będą coś tam sprzedawać, albo coś kupować, albo taksi, to zrobią sobie po prostu, jak mówię, biznes e, swojego wizerunku, swojego P R-u.
Mhm.
Jadą, nagrają film, będą gadać później na ten temat nie wiadomo co i łapać swoich e, followersów, odbiorców, sponsorów, czegokolwiek innych.
Mhm. Cały odcinek Pokoju Przesłuchań obejrzysz na YouTube i Spotify.